Śniadanie to najważniejszy posiłek w ciągu dnia. Dostarcza energii na cały dzień. Niestety większość z nas ciągle zapomina o tym fakcie. Nie jada go wcale lub dobiera mało wartościowe składniki. Tymczasem dla prawidłowego funkcjonowania nasz organizm potrzebuje witamin i minerałów, których sam nie jest w stanie wytworzyć. Najwięcej mikroelementów zawierają warzywa i owoce, dlatego tak istotne jest, by spożywać je codziennie, najlepiej do każdego posiłku. Jeśli pomijamy je w naszej diecie lub jemy je zbyt rzadko, nasza odporność spada, a my narażamy się na wiele chorób. Tylko 5 porcji warzyw i owoców jedzonych każdego dnia zawiera dawkę witamin niezbędnych do prawidłowego funkcjonowania organizmu. Jedną porcję może stanowić średniej wielkości owoc, warzywo lub szklanka soku. Wypijana każdego dnia rano pozwala w łatwy i przyjemny sposób zaspokoić pierwszą z 5 potrzebnych porcji, dostarczyć energii potrzebnej do rozpoczęcia intensywnego dnia. Zacznij dzień od szklanki soku do śniadania, bo to pierwsza z 5 porcji warzyw lub owoców.